Cześć wszystkim. Nie znalazłem informacji, jak wymienić ramkę tylnej szyby w Audi A sześć C sześć. Mam na wymianę drzwi. E, auto jest po kolizji. Oczywiście jedzie do, jedzie do lakiernika. Drzwi, które zostały kupione przez klienta, mają zupełnie inną ramkę. Wy-, nie dość, że wyższą, to i dłuższą. E, więc ta ramka nie pasuje. Nie znalazłem informacji, jak ją wymienić, więc szybko pokażę, może komuś się przyda, e, co trzeba odkręcić, żeby szybko ją zdemontować. Jeżeli chodzi o demontaż boczka, można tylko znaleźć wszędzie, YouTube, nie YouTube, więc, e, to ominiemy. Pokażę Wam tylko, co trzeba odkręcić, żeby wysunąć ramkę razem z szybą. W pierwszej kolejności możemy sobie od razu ściągnąć uszczelkę szyby. Odkręcamy sobie silnik od podnośnika szyby. E, mechanizm oczywiście wpychamy do środka. Teraz śruby. Torx czterdzieści pięć mamy po dwóch stronach. Jedna, druga. Tutaj mamy trzecią. Tutaj mamy Torxa dwadzieścia jeden, dwa, trzy. Przejdźmy na tą stronę. Tutaj pod zaślepką mamy kolejnego Torxa czterdzieści pięć. Teraz odkręcamy śruby od prowadnic. Torx trzydzieści, Torx trzydzieści. I tak naprawdę szybę razem z ramką możemy w całości, jak widać, wysunąć. O. I tak to, tak to wygląda.